Cześć. Co ty jakaś krzyczysz? Mówiłem? A nie mówiłem? Że bezrobotny robotnik? Ja. A i tak nie widzę w tych okularach, co się dzieje. Słońce świeci bardzo mocno. O kurwa. Można rozjaśnić na maksa. Kurwa, ale ładnie widać. I elegancko. No zapierdalam, jestem tu już. Nie było dla tych, co wiedzą. Zobaczcie, jeszcze bieg zmienić. Piękną pogodę mamy, co? Jak roboty szukasz? Ja roboty szukam. Ja już znalazłem.
Najbardziej to lubię z tego wszystkiego pedałowanie. Kurwa, teraz to pracę mnie w dupę ugryźcie, kurwa. Jak pracy szukałem 3 lata temu, to wtedy kurwa się nikt nie pytał. A teraz to w chuju mam tej kurwa waszej roboty, kurwa. Kurde, jak to pięknie wygląda. Różowy znaczy ten pomarańczowy kosmita na błękitnym tle, co nie? Czekaj, kto tu jest? Remi, kurde, o nie wiem, czy jeszcze jesteś Remi, siema, siema, pozdrawiam. Czekaj. Zatrudnię się. Płacę alkoholem. <laughs> Ja, kochany, ja to mam plecak, kurwa, i mam tyle alkoholu, że wystarczy mi do 2027, a wtedy to już wiesz, ponoć będzie zakazany. Będzie znowu prohibicja. Tak jak wszyscy chcieli. W końcu już nie będą, kurde, chlali od rana do wieczora. Czekaj, od rana do wieczora, tylko to teraz o, od wieczora do rana. To będzie lepiej. Czekaj, coś tam napisał Mariusz, tak? Siema, bo wiesz, ja te małe literki, te okulary. Zaraz zatrzymam się. Tak. No siema, siema. Ale pięknie. No w końcu jestem kurwa na kolorowo ubrany. Nigdy nie chodziłem tak aż tak bardzo kolorowo. Mam jeszcze trochę tego zajebistego seledynowego, który bardzo lubię. I jeszcze jeden taki inny kolor, który mi się bardzo podobał, to był oczojebek różowy, kurde, pospolity. O, dużymi literami pisać. No to teraz to ja w ogóle widzę. Duże to ja widzę jak dzik. Na jedyneczce se zapierdalamy pod góreczkę. Zaraz będziemy, kurde, koło Janocha. Przez Janosika nie, pojadę tędy koło Haremu. Nie? Koło Haremu se polecę na spokojnie, bez stresu. A tam muchę zajebie, jak pojadę i się okaże, że ich tam, kurde, nie ma, nie? To będą jaja w ogóle.
Dzień dobry. O kurde, kto to napisał? Jasiu, w nagrodę Jasiu. I ktoś tam jeszcze? W nagrodę, że napisałeś do mnie, pokażę ci miejscówkę, gdzieśmy się zapoznali. Znaczy nie, no myśmy się wcześniej znali, ale tu żeśmy się zapoznali z całą resztą. Proszę. Jak pięknie, co? I te biedne dzieci przytulone, kurwa, do siatki, kurde, jak widziały niemieckie wycieczki. Jadę na ognisko, na imprezę. Jadę na imprezę. Zajebiaszczą. Mam plecak pełen pomarańczy. Rozkosznej, przepysnej pomarańczy. W przedszkole? Kurwa, to tam to przedszkole to jest chuj. Yo, yo, check this out. Zobacz, co tu się dzieje za tymi chaszczami. O, tu jest przedszkole, kurwa. Dla niegrzecznych dzieci. Dobra, muszę prowadzić rower. Niestety. Baltazar, siema, siema. Jednak to się tak nie da na rowerku zapierdalać pod góreczkę. Zwykły youtuber. O!
Kurde, jednak też ta kondycja moja coraz słabsza. Jakby nie patrzeć, kto to widział. Przejechał, kurde, 500 metrów i sapie jakby, kurwa, robił cały dzień na budowie. Kurwa, twarz. Oho. Żeby mi się śrubeczki nie powykręcały. Czekajcie, czekajcie. To muszę powykręcać. Bo ja to oryginalne światełko było zepsute, wyjebałem. Założyłem nieoryginalne. Nie dociągnąłem śrubek i one się po prostu same luzują podczas jazdy. Oni nawet nie wiedzą chyba, że się zbliżam. Wiecie czy nie wiecie, że się zbliżam do was? Już połowę drogi mamy odhaczoną na pewno. Okej. Okay. Rakieta wyprowadzona na spacer, nie? Rakieta. Rakieta, rakieta. Nie wiem, co masz na myśli, mówiąc rakieta. No co, trzeba jechać dalej, no bo to jak to damka. Nikomu powiedziałem, nie będę wam pomagał. Sami sobie pomagajcie. Tacy kurwa mądrzy jesteście wszyscy. To se sami pomagajcie. O, muszę znowu zejść. Ale się najeździłem.
Musi się jego pytać. Musi się jego pytać. A nie, co ty, Luxer, to szroty, kurwa, wszystko ci mówię, że od gościa wzięte, kurwa, w wielkim pakiecie. Na obecną chwilę. Dzisiaj policzyłem i jest tak. 13, 14, 15. 15 rowerów mam, nie? Także wiesz, jaka to rakieta, kurwa. To jest, kurwa... O, coś mi drzewek brakuje. Ale dobrze, dobrze, niech wycinają. Że którego bym miał określić rakieta? Magic Travel to rakieta. Miałem jechać na Magic Travelu, ale pojechałem na jakimś spedalonym Herkulesie. Okay. Wiesz, ja tych rowerów nie biorę, bo ja lubię rowery, kurwa. To naprawdę jest przypadek. Mówię, a wszyscy, kurwa, wszystko postrzegają i utożsamiają poprzez rzeczy. A rzeczy w ogóle nie mają nic wspólnego. Jeżeli ktoś się z rzeczami utożsamia, no to pewnie. To niech se będzie. A ja nie lubię, kurwa. Biorę, bo inni nie chcą brać. A tak mi szkoda tego Mirka, że on tak się poświęca dla mnie. O kurwa. Ja na razie nie mogę czytać, mam pod górkę. Do tego sapię jak kurwa. Jak co? Jak księżniczka po kiepskim orgazmie. A jeszcze piwo pić. W jednej ręce telefon, w drugiej rower. Wilków nie ma. Wilków nie ma, nie było, nie będzie. Ostatni wilk jaki był, to był wilkołak, ale okazało się, że to był udawaniec, przebieraniec. Normalnie, serio wam mówię.
Chyba że masz na myśli alkowilki. No, alkowilki coraz bardziej popularne w okolicy, ale alkowilki są niegroźne, bo z reguły są pijane, no i nie mają siły na nic, nie? Ale jak taki alkowilk jest niepijany, nie daj Boże go spotkasz z rana albo po południu niedopitego. Uff. O kurwa. Lepiej spierdalać, bo gdzie pieprz rośnie. O ja pierdzielę. Znaczy ja na plecach mam plecak swoją drogą. A sapię, bo mało ruchu, nie? Ostatnie po pierwsze. A po drugie, kurde, no idę pod górkę cały czas z rowerem w ręku i z pierdolniętym telefonem. A do tego jeszcze gadam, rozumiesz? A to gadanie zaburza oddychanie, mociumpanie i takie kurwa babci stranie. Tak nie poddajemy się. Trzeba wynormować oddech i przed nami długa droga. Z powrotem będziesz miał z górki, tak? Wiem. Myślałem już o tym, zanim wyszedłem z domu. Ja to z chęcią bym fajkę zajarał teraz. Zawsze lubię, jak mam taką zadyszkę, jak mi klamot napierdala jak jebnięty. Lubię szluga sobie przypierdolić jakiegoś mocnego. I wtedy normalnie czuję, jak zdycham. I to jest takie kurwa zajebiste uczucie. I takie tam głupoty. Dobra, będzie z górki.
Okej, siadamy. Siadamy i heja. O, chyba impreza. Na całego. O kurwa. O ja pierdolę. Co wy wszyscy od razu się... Siema, o kurwa, ale trafiłem. A ty piątkę biłeś? Biłeś, raz tylko. No. Siema.
Siemanko.
Ja dziękuję, ja muszę sobie odpocząć chwilę. Ale pierwsze co marzyłem to o szlugu.
Proszę, patrz, zobacz.
Kurwa, czekaj. O kurwa, dzięki. Dzięki, dzięki, kurde. Ale ten jest wypas, kurwa. Normalnie ja pierdolę, jak się w niego ubrałem, mówię jak na mnie szyty.
No, kurwa, fluorescencyjny.
I to jest...
Nikt cię nie złapie.